Cześć kochani, witajcie na kolejnym odcinku. I dzisiaj przychodzę z takimi zdrapeczkami za 35 zł. I co tu mamy? Mamy diamentowy milion za 20, mamy krzyżóweczkę za dyszkę, no niestety już tą szarą, <laughs> i walizkę pieniędzy. Także co? Zaczniemy oczywiście od tej walizy i sprawdzamy, jakie tu wygrywają liczby. Szukamy oczywiście jeszcze walizki i zdrapa z numerkiem 25. Także co tu mamy? 35, 34, 43 i 54. Ok, a mamy tak. 31, 26, 22, 47 i 17. Także w pierwszym rządku nie ma nic. A w drugim 21, 16, 32, 44 i 33. No to tak nieładnie. Blisko, blisko krążył, ale tu chyba pomiędzy gdzieś były kontrolne. Mamy U i O, jest Y. Dobra, no to ta jest pusta. Weźmiemy sobie teraz może krzyżóweczkę. Nie przygotowywałam, także w bonusie mamy lament, a krzyżówka jest z numerkiem 21. Także sprawdzamy, jakie tu mamy literki. K oraz R. Ok. K i R. No to R mamy tu. Tu mamy R. No co? Tutaj R. I tu jeszcze widzę K. Ok, chyba wszystko. W bonusie nic nie ma. Także patrzymy tutaj niebieską. Mamy K, mamy R. Tutaj K. O, tu już więcej trochę. Dobra. No to lecimy do zielonej.
Mamy R. Tu następne. Tutaj K. I jeszcze tutaj mamy R. I to chyba wszystko. Dobra, no to patrzymy kolejne dwie literki. Mamy M oraz X. No to chyba zdrapię jeszcze jedną, co? Bo tego X to raczej nie będzie. Czyli mamy M i W. No i ewentualnie ten X, którego chyba nie widziałam, ale może będzie. M i W. Dobra. Teraz niebieska. A jeszcze w bonusie mamy M. Dobra. No i co? Tutaj w ogóle M nie ma. No to patrzymy zieloną. Tu mamy jeszcze W. No i tego X, tak jak mówiłam, nie było. Ok, no to patrzymy dalej. Co tu mamy? Mamy D i B. Ok, tu mamy B i D. Tu jeszcze D. I jeszcze tutaj. Dobra. W bonusie nie ma, także patrzymy tutaj niebieską. Tu mamy D. Tu widzę B. Dobra. I zielona. Mamy D. Tu nawet B. Dobra. No to patrzymy kolejne literki. Mamy T oraz F. Ok, tu mamy F. Tu mamy T. I wszystko. W bonusie mamy T. Dobra. I patrzymy na niebieski. Dobra. I zielona.
I to co, tyle? No dobra, no to patrzymy dalej. Mamy E oraz U. E i U. Dobra, tu mamy E. Tu mamy U. O, tak słabo? Myślałam, że więcej będzie tego E. No trudno, dobra. W bonusie mamy E. I patrzymy teraz niebieską. Mamy E. Tu mamy U. No tu już trochę więcej. O, i tu mamy pierwsze słowo Bóg. Dobra, super. I lecimy do zielonej. Tu mamy U. Tu mamy E. Tu jeszcze widzę E. Ok. No to patrzymy kolejne literki. Mamy U, mamy A, super. Oraz H. Dobra, no to lecimy. Teraz będzie tutaj trochę drapania. O, i mamy pierwsze słowo Buda. Dobra. Ok. Chyba wszystko. W bonusie mamy A. To teraz patrzymy niebieską. A i H. Tu mamy A. Ale H to ja chyba nie widzę. Dobra. No to patrzymy teraz zieloną. Ok. Dobra. No to lecimy dalej. Co tu mamy? G i P. Dobra, P mamy. Tu mamy G.
Tu mamy jeszcze P. O, i tutaj widzę G. Dobra. Chyba wszystko. W bonusie nie ma. No to patrzymy teraz niebieską. Mamy G. Tutaj mamy P. No i tak skromnie. I teraz zielona. Tu jest P. Tu mamy G. Tu kolejne P. Tutaj G. I jeszcze tutaj. O, a tu było jeszcze H, patrzcie, nie zdrapałam. Okej. No to patrzymy dalej. I mamy V i O. No to V pewnie nie będzie, także zdrapiemy ostatnią jeszcze. Także mamy O oraz I. No to fajne literki, tylko pytanie, czy coś tu dadzą. Tu mamy piwo. Jest to drugie. Ok. I co? Trzeciego nie ma. Tu jeszcze jest O. S nie było. Tutaj mamy jeszcze U. L też nie było. J nie było. Ok, czyli tu kończymy na dwóch. W bonusie nie ma. I patrzymy niebieską. Tu mamy I i mamy Irak, czyli to jest drugie. Ok. No tu wszędzie czegoś, patrzcie, brakuje. Szkoda, szkoda. Z nie było, S nie było, N nie było. No dobra, no to tutaj mamy dwa. I teraz zielona. Tu mamy O. No i tutaj niestety też trochę zabrakło. Tu w ogóle chyba nie mamy ani jednego słowa, zobaczcie. No chyba, że coś przegapiłam. Aha, właśnie widzę, że przegapiłam, bo tu mamy Homer. Dobra, no ale to jest pierwsze.
Dobra, także co? Krzyżowa będzie pusta. No, mnożnik jak zwykle razy 3. W bonusie dyszka, a kontrolne pewnie różne. Tak jest. Dobra. No to ostatnia na dzisiaj to diamentowy milion z numerkiem drugim. No i co? Szukamy oczywiście tej kaski, portfela bądź dolara. Także ostatnia nadzieja w tej zdrapce. A mamy tak. Kawę, okulary, rower, winogrono, monetę i chmury. Dalej mamy wiśnie, palmę, słoneczko, narty, no i balsam. Dalej mamy podkowę, awokado, gwiazdę, plecak, serduszko oraz perłę. No i co? Zbliżamy się do końca, a wygranej niestety nie widać. Ostatnie trzy symbole. Mamy ananasa, zegar, no i koronę. Kurczę, szkoda, szkoda, ale sprawdzę jeszcze tu kontrolne, czy nic nie przegapiłam. Ech, <laughs> dosłownie. No to niestety, kochani, dzisiaj przygotowałam same pustaki, czyli na wkład 35 zł. Nie udało się odzyskać nic, także 35 dzisiaj jestem w plecy, ale to nic, będziemy oczywiście drapać dalej. Także kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę na pocieszenie i widzimy się w następnym odcinku. Także buziaki, pa pa!